Hej widzowie! W świecie Wiedźmina istnieje bardzo wiele różnych potworów, na których polowanie skazani są łowcy monstrów Wiedźmini, a w tym największy z nich biały wilk Geralt z Rivii, który w swoim życiu upolował niezliczone bestie. W dzisiejszym odcinku postaram się wyjaśnić wam, którego potwora Geralt bał się najbardziej. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Geralt mógł się bać, kochać czy czuć inne emocje, ale w większości zostały one stłumione do walki z potworami, więc dobre emocje jak przywiązanie miał normalne, zaś te, które mogły go osłabić, miał stłumione, co jest powodem, dla którego Geralt jako początkujący jeszcze niezawodowy wiedźmin obawiał się większości potworów, gdzie nawet kiedy pierwszy raz stanął przed gulem czy utopcem, musiał mieć się na baczność, ponieważ nawet tak słabego dla wiedźminów potwora nie można lekceważyć, a młody Geralt nie był tępy, uważając nawet na to. Jako pełnoprawny, ale dalej nie tak doświadczony wiedźmin obawiał się większych i potężniejszych potworów, często chcąc z nimi walczyć dla zabawy i adrenaliny, a takimi potworami były biesy, gryfy czy szczególnie mantikory, ale kiedy Geralt osiągnął swój szczyt, stwierdził, że mantikora byłaby teraz tylko przeszkodą na drodze, więc to ją przez jakiś czas musiał uważać za najbardziej przerażającego potwora, z czego jest jeszcze jedno monstrum, którego Geralt nigdy nie chciałby spotkać. Mianowicie, Geralt raczej nie chciałby spotkać Frightenera, czyli samej Chimery, której obawiali się chyba wszyscy, a jest ona straszniejsza od smoków, ponieważ te były inteligentne i nie pakowały się w kłopoty, zaś Chimera była czymś tak przerażającym, że kiedy mag Dagobert Sula ją stworzył, krzyknął: co ja zrobiłem i szybko ją zniszczył, bo był to ogromny owadzi potwór mogący być może pokonać nawet smoki czy cokolwiek innego, co nie jest tak inteligentne jak wampiry wyższe, przy czym Chimera była również potworem klasy legendarnej, a zatem nie dało się jej nie bać. Idąc dalej, Biały Wilk najpewniej nie bał się wampirów wyższych, patrząc na jego przyjaźń z Regisem, co sprawiło, że nawet Dettlaff nie wywierał na nich personalnych emocji, ale ukryty to co innego, bo chociaż się go nie bał, tak zdawał sobie sprawę, że nie ma z nim szans po słowach Regisa, który sam był przepotężny. Tyle że Geralt wiedział, że ukryty nie zaatakuje, jeżeli nie zostanie sprowokowany, a w rezultacie nie stanowił zagrożenia. Geralta jednak w pełni przerażał arcydemon Gaunter O'Dim, co było wyraźnie widać od incydentu z drewnianą łyżką, po którym Geralt poznał w zasadzie Boga, zdając sobie sprawę, że rozmawia nie z czymś ludzkim, a z istotą transcendentalną, z którą nic nie może się równać, czując prawdziwy strach, ponieważ pan Lusterko mógłby zniszczyć świat razem z Yen, Triss i wszystkimi innymi, a Geralt nic nie mógłby z tym zrobić, jak i również to, że wie o Geralcie wszystko, jest niepokojące i godne przerażenia. Podsumowując, Geralt najbardziej bał się Gauntera, który nie zdziwiłbym się, gdyby zbierał duszę do własnego wymiaru na wzór piekła, w którym zadawałby ból tym, których najbardziej nie cierpi i nienawidzi, czerpiąc z tego przyjemność. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz który potwór jest waszym ulubionym, jak i zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!